Co sprawia, że wchodząc do typowej polskiej kuchni, z dużą pewnością będziemy wiedzieli, gdzie jest kosz na śmieci albo w której szufladzie będą sztućce, a w której rzadziej używane chochelki. Proste. Intuicja w oparciu o wcześniejsze doświadczenia. Tak samo doświadczony hydraulik czy mechanik potrafią zdiagnozować problem po pierwszym rzucie oka z wielką skutecznością. Intuicja pozwala nam niejako przecinać dochodzenie do sedna, chodzić na skróty. Pytanie jednak, co będzie, jak taką samą codzienną intuicję zastosujemy do czarnoskórych elfów z nowego serialu Wiedźmin wydawanego przez Netflix. Dzisiaj o tym, jak daleko może zabrnąć chłopski rozum, czy możemy się od niego uwolnić oraz czym jest prawdowatość. Rozpisałem z tym 7 ważnych problemów. Lecimy. Wiele osób łapało bulwers, że jak to, że nie ma czarnych elfów, że to jakieś orientalne bzdury, że to nierealne. Przecież fani popkultury od zawsze oglądają białe jak pudernica elfy i tak samo jak śmietnik pod zlewem, to jest po prostu sprawa konsekwencji i w cudzysłowie logiki, a narzucanie czarnoskórych elfów jest jakąś lewicową presją z zachodu. Oczywiście łatwo to wydrwić, stwierdzając, że wszak białych elfów też nie ma i kłócimy się na temat fikcji. Jednak ten problem jest objawem szerszej przypadłości. Nazwać ją można prawdowatość. I to od niej zaczniemy wyliczankę. Pierwszy problem. Prawdowatość, czyli rzeczy, które brzmią prawdziwie. Pojęcie prawdowatości pojawiło się pierwszy raz w 2005 roku. Użył go amerykański komik telewizyjny Stephen Colbert, komentując aktualną sytuację polityczną Stanów Zjednoczonych. Oryginalnie użył słowa truthiness jako retorycznego narzędzia we współczesnej dyskusji politycznej. Opisywał tym pojęciem notoryczne nadużycia emocji, przeczuć i intuicji niepodpartych racjonalnym czy naukowym doniesieniami w podejmowaniu istotnych dla państwa decyzji, ale wypowiedziane ze stanowczością i pewnością równą niezaprzeczalnym faktów. Ilu mamy aktualnie na przykład ekspertów od klimatu? Przez kilkanaście dni mrozów wielu samozwańczych specjalistów wygłasza swoje twierdzenia, że globalne ocieplenie nie istnieje. Jasne, z punktu widzenia ludzkiej psychiki ujemne temperatury w styczniu wydają się być mocnym dowodem. No właśnie, wydają się. Wkracza tu prawdowatość, czyli kolejny raz jakieś fakty zostają przyjęte za prawdziwe jedynie na podstawie intuicji. Badania klimatologów nie przemawiają tak dobrze jak mróz. I chociaż każdy logicznie rozumowujący człowiek nie powinien w ogóle pomyśleć w ten sposób albo wypowiadać się jako ekspert, to przeglądając media społecznościowe aż gęsto jest od ekspertów podważających istnienie globalnego ocieplenia. Bo co wiedzą ci klimatolodzy zapatrzeni w obliczenia, jak pod butami przecież skrzypi mróz.
W prawdowatości lubują się politycy, upraszczają rzeczywistość do bólu, wypowiadają swoje zdania z wielką pewnością siebie. Przybiera to populistyczny format, bo ostatecznie mówią to, co ludzie chcą usłyszeć. Coś, co dla danej grupy brzmi wystarczająco prawdziwie, by przyjąć to bez mrugnięcia okiem. Problem w tym, że im dalej na skrajne opcje spojrzysz, tym zobaczysz, jak odklejone od rzeczywistości są to twierdzenia. Przykłady w życiu codziennym odnajdziesz samodzielnie, być może nawet sam padasz wielokrotnie ofiarą prawdowatości, przytakując jakimś dłuższym analizom na Facebooku, mającym znamiona, w cudzysłowie, chłopskiego rozumu i przejawów błyskotliwej intuicji i intelektu. Parę takich przykładów z rozwoju osobistego omówimy trochę dalej w filmie. Bo prawdowatość to też duża część rozwoju osobistego, którym to zajmujemy się na kanale. A co do chłopskiego rozumu? Drugi problem. Chłopski rozum kończy się tam, gdzie zaczyna się bezpieczeństwo, a przynajmniej powinien. Gdy jednak przyłożymy tę logikę do poważnych i realnych problemów takich jak depresja, zarządzanie własnymi finansami, czy chociażby będące na topie szczepienia, otrzymamy przerażający obraz, jak taka pozornie przydatna intuicja przeradza się w chłopski rozum z wąsem godnym wujka Zagłoby. Zawsze jest ten moment, gdy nawet nie uczestniczysz w sprzeczce, tylko pokazujesz osobie silnie upojonej alternatywnymi faktami i otwieraniem mózgu na nowe teorie i w nawiasie mówiąc, w tym pakiecie wyłączeniem TV. Nie zapominajmy, że jest to hasełko każdego spiskowca, by oskarżyć rozmówcę o oglądanie zbyt dużo telewizji i zalecić, by wyłączyć telewizor. Ja nie wiem, co oni mają z tym telewizorem, ale ja profilaktycznie swojego pozbyłem się 15 lat temu. Więc nawet jak dasz takiej osobie zestaw bardzo dobrze rozpisanych argumentów, podpartych rzetelnymi badaniami, które potwierdzają, że no, depresja jest chorobą, którą trzeba leczyć, a nie rozchodzić czy wybiegać, że ma różne objawy, w tym jeden z ważniejszych to właśnie znaczny spadek energii. Albo pokażesz statystyki, że no ponad 80% inwestorów w ryzykowne aktywa typu kryptowaluty traci swoje środki, a 94% w pierwszych 6 miesiącach. A, no i temat otwierający każdą przyjazną wymianę. Wprost odniesiesz się do potężnych badań klinicznych szczepień, że mają rzetelną dokumentację, że metody te są weryfikowane przez liczne niezależne zespoły, które dopuszczają środki do obrotu. No więc jak tak nawrzucasz, no nastarasz się, co dostaniesz, jeśli nie przerodzi się to w krwawą jatkę? No, nie wydaje mi się, żeby to było prawdą. Albo, no tak, ale nie do końca. Oto właśnie esencja prawdowatości. Taka moja własna, indywidualna prawda. Bo tak jest, albo nie sądzę, wydaje mi się, że jest inaczej. Dokładnie tak było ze szczepieniami firmy AstraZeneca przez luty 2021 i do teraz. Klasyczny przypadek przy masowych zabiegach medycznych liczonych w setki tysięcy i miliony. Pojawiło się kilka groźnie brzmiących korelacji czy nopów. Wynikają one z pewnej statystyki, że na kilka milionów zaszczepionych osób nie tylko ktoś będzie miał NOP, ale ktoś też umrze niespodziewanie, zachoruje na coś dziwnego. To po prostu prawo dużych liczb. Jednak te przypadki silnie nagłośniono, media podłapały wątek, zasiano wątpliwość, podłapały to rządy. Pamiętaj, że populizm w przypadku polityków sprawdza się jak złoto, więc decyzja polityczna nie jest równoznaczna racjonalnej.
I nawet osoby, które na co dzień myślą o sobie jako racjonalnie rozumujące, stwierdzają przy okazji tematu tej szczepionki, że no tak, ale nie do końca. Oraz no wolę poczekać. No okej. Tylko nadal to prawdowatość, ale w wydaniu light, bo przybierającej formę przezorności. Niestety chłopski rozum w wersji medium i maxi potrafi być po prostu groźny dla bezpieczeństwa ludzi. Weźmy przykład jeszcze z zupełnie innej dziedziny. Bicie dzieci, czy też klapsy dzieci. Jak dużo jest chłopskiego rozumu, jeśli chodzi o wychowywanie dzieci i bicie dzieci? Mamy badania, które pokazują niezaprzeczalnie, że dawanie klapsów jest nierozróżnialne dla dzieci od bicia. Nie ma metod rozróżnienia bicia od klapsów i dawanie klapsów dzieciom po prostu szkodzi na wielu, wielu psychicznych, psychologicznych poziomach. Rodzi po prostu uszkodzonych dorosłych. Mamy naprawdę obszerne badania, potężne badania, są bezdyskusyjne. A mimo to chłopski rozum w temacie wychowywania dzieci to jest jedna z najbardziej przerażających rzeczy, jaka może spotkać współczesne dzieci. Niestety. Trzeci problem. Chłopski rozum nie brzmi jak coś głupiego, a mimo to jest. Jakiś czas temu zadałem w sekcji społeczność na YouTube pytanie, co dla ciebie oznacza powiedzenie na chłopski rozum. Tutaj jest ankieta, screen z ankiety. Cóż, wyniki nie zaskoczyły. Większość osób uznaje to jako zgodne z definicją wnioskowanie oparte o intuicję i doświadczenie. I to jest okej, niby logiczne, ale niemal nikt w komentarzach nie uważał tego za coś negatywnego. Ogólne poparcie i szyte na kolanie definicje chłopskiego rozumu, jaki on jest zgodny z logiką, przyjemny, przydatny, w użyciu stoją w zupełnej sprzeczności z tym, co z przerażeniem dostrzegam w świecie rozwoju. Otóż problem polega na tym, że nasza intuicja i doświadczenie nijak ma się do sensownej naukowej weryfikacji konkretnych twierdzeń. To, że komuś wydaje się, że wysiłek fizyczny, pobieganie, w cudzysłowie wzięcie się za siebie, wyciągnięcie kogoś z depresji, to faktycznie temu komuś się jedynie wydaje. Niemniej takie osoby będą bronić swojego stanowiska. Wszak od kiedy ćwiczą, same czują się lepiej. Wszak to logiczne. Problem w tym, że to taka logika na użytek personalny, anegdotyczna, bez odwołania się do szerszej rzeczywistości. Jednym z koronnych przykładów są liczne tezy z bardzo popularnych metod Wima Hofa. To są takie miejsca, gdzie taki rozsądny rozwój osobisty miesza się właśnie z prawdowatością. Świat rozwoju osobistego wręcz kocha Wima Hofa, więc wiem, że wyznawcom to się nie spodoba. Jednak jego metody mają dwa poziomy. Jeden, bardzo przydatny rozwój psychofizyczny, gdzie wiele jego metod faktycznie działa antystresowo, rozwija ciało, hartuje ducha i to jest jak najbardziej okej. I wiele osób jest oczarowanych, jak dobrze się czują po tym wszystkim. I to jest naprawdę okej. Nie zrozumcie mnie źle, to ja naprawdę pochwalam ćwiczenia, ćwiczenia oddechowe, te metody medytacji, spacery, wysiłek fizyczny i tak dalej. Drugi poziom jednak to cała galeria hipotez medycznych rzucanych przez Wima Hofa, Czego ta metoda nie leczy? Problem w tym, że nie leczy. Ale brzmi bardzo dobrze. Jego anegdoty i on sam jest fenomenem. A badania? Kto by się przejmował badaniami? Mamy Wima i tysiące świadectw odmienionych żyć. Kiedyś może rozbiję na większy detal, co u Wima ma prawo działać, a co jest naciągane lub wręcz niezgodne z wiedzą medyczną. Ale pamiętaj, że jeśli jesteś tą metodą zauroczony czy zauroczona, to wpadasz w coś takiego, co się często określa bro science. Taką nauką ziomali, gdzie ziomek ziomkowi zawsze dobrze doradzi, bo on próbował, no i działa. A to sprowadza się do kolejnej rzeczy, kolejnego problemu. Czwarty problem. Teoria to jedno, a praktyka mówi nam, jak jest. Esencją chłopskiego rozumu jest oddzielenie się grubym murem od jajogłowych teoretyków, którzy sobie wymyślają naukę gdzieś tam, na uniwersytetach. Wręcz pogarda teorii na rzecz przydatnej praktyki. Ten, który ma urobione łapy po łokcie, pracuje, najlepiej fizycznie, ciężko, ma od razu plus 10 do charyzmy i przemawiania chłopskim rozumem. Wszak człowiek pracy wie, jakie jest życie, a nie jakaś abstrakcyjna osoba z uczelni, co realnej pracy na oczy nie widziała. To, wracając do Drobina, imponuje ludziom w metodzie Wima Hofa, gdzie chłop ma na swoich barkach kilkanaście rekordów świata i imponujące wyniki fizyczne. To jest on. A ty jesteś ty, nie zapominaj o tym. Jest jednak między wami znacząca różnica. Nie jesteś Wimem Hofem. Cóż, nie muszę chyba specjalnie tłumaczyć, że takie podejście to typowa manipulacyjna zagrywka, by zestawić ze sobą pozornie nieprzydatną teorię i dyskredytować badania stojące w opozycji do jakże szlachetnej praktyki pełnej bólu, cierpienia i prawdy. Jeden z problemów jest taki, że to przedstawienie nauki i świata badawczego opiera się na zupełnym niezrozumieniu, jak prowadzi się badania i jak dochodzi się do konkretnych naukowych wniosków. No a to mówi nam naprawdę dużo o tym, że wypowiadający te słowa człowiek nie czytuje dosłownie żadnych badań, nie sięga do żadnych opracowań. Drugi problem z tym podziałem jest głębszy, bo pokazuje nam, jak silna jest potrzeba chłopskiego rozumu do obrony własnej narracji na swój temat. A jakie są narracje? No to przede wszystkim narracje broniące ego, broniące dobre samopoczucie autora, broniące spójności historii. Jeśli w zimie jest bardzo zimno, to natychmiast pojawiają się osoby, które na ten chłopski rozum będą ironizować. Gdzie to globalne ocieplenie? Żeby nie wspomnieć o naszym wspaniałym prezydencie obecnie urzędującym. Tak? On też ma na swoim koncie właśnie tego typu tweety. Najważniejsze, by narracja w tym kontekście spisku ociepleniowego trzymała się kupy. Piąty problem. Nie ma uprzejmego sposobu, by powiedzieć komuś, że się bardzo myli. Niestety ładne historie i spójna narracja, takie pseudologiczne łączenie kropek jest czymś zupełnie innym od poprawnie prowadzonej argumentacji. Taka argumentacja niestety jednak nie ma z reguły takiego uroku. Nie jest tak urzekająca, jest pełna pułapek, niewiedzy. Prawdowatość ma więc charakter dobrze ułożonej narracji, spójnej, ale fatalnej argumentacyjnie. Ostatecznie żyjemy w czasach, gdzie każdy może być ekspertem i wygłaszać swoje przemyślenia w autorytatywny sposób. Filozof Daniel Dennett często powtarza, że nie ma miłego sposobu, by powiedzieć komuś, że się bardzo myli w jakiejś fundamentalnej sprawie. Bo nawet jeśli użyjemy pełnego asortymentu kultury, to urażone ego i dysonans poznawczy po prostu są nieprzyjemne dla każdego.
Jak więc powiedzieć komuś, że się bardzo myli i szkodzi sobie i swoim najbliższym swoimi przekonaniami? No nie ma miłego sposobu. Cokolwiek nie powiemy, możemy analizować z ujęcia racjonalnego albo narracyjnego. Jeśli zaatakujemy narrację ekspertów od klimatu, bo kilkudniowe ujemne temperatury wydają się im mocnym dowodem na brak globalnego ocieplenia, to co zaatakowaliśmy? To, co im się wydaje, to, o czym mają silne przekonanie. Szósty problem. Myślimy dwoma trybami. Przeważa jednak tryb narracyjny. Amerykański psycholog Jerome Bruner zaproponował podział ludzkiego myślenia na dwa tryby. Uzupełniają się one, jednak wydają się biec zupełnie osobnymi ścieżkami. Myślenie paradygmatyczne zorientowane jest na weryfikację przekonań w świecie naukowych dowodów. Oparte jest na ścisłej argumentacji, wykorzystywane jest na przykład podczas rozwiązywania zadania matematycznego, statystycznego, gdzie nie ma miejsca na wydaje mi się. Jednak druga ścieżka, którą psycholog nazwał narracyjną, przetwarza strumień napływających informacji, tak aby stworzyć z nich opowieść. Często to właśnie ten tryb myślenia wykorzystywany jest podczas wyrażania swoich opinii. Jednak dobra opowieść często nie równa się dobrej argumentacji. Wyjaśniałoby to, skąd u świadomych ludzi pojawia się to zjawisko prawdowatości. Nie wynika to z dezinformacji czy posiadania nieprawdziwych informacji, a jedynie z niepoprawnej ich interpretacji. Co łączy wszystkie teorie spiskowe? To, że są naprawdę wspaniałymi opowieściami, spójnymi, wyglądającymi na pełne. W zjawisku prawdowatości główną rolę odgrywa intuicja. To ona często jest siłą napędową wielu wypowiedzi. To wydaje mi się, to jakieś głębokie przekonanie ugruntowane w człowieku od dawna. Intuicją nie posługują się tylko kobiety, co zostało błędnie zakorzenione w społeczeństwie. Rozumowanie intuicyjne opiera się na przebłyskach myślowych, często powstających podświadomie. Mają one podłoże emocjonalne. Ciężko jest zatem kontrolować. Intuicja niewątpliwie służy kreatywności. Na pewno odgrywa znaczącą rolę w myśleniu narracyjnym. Mija się jednak z realnie posiadaną przez człowieka wiedzą. No i siódmy problem, a w zasadzie rozwiązanie problemu. Jak nie popadać w pułapkę chłopskiego rozumu? Miej na uwadze zatem kilka moich porad, jak samemu nie popaść w prawdowatość, ale jak chronić się przed skutkami głoszenia teorii wyssanych z palca, jak je weryfikować i skutecznie odsiewać. Po pierwsze, lista pytań, jakie warto sobie zadać, by nie łykać fake newsów. Kto udostępnia tę informację? Jaki jest mój stosunek do tej osoby? Dlaczego udostępnia taką informację? Czy jest to stwierdzenie faktu, czy opinia? Jakie zostały przedstawione dowody na poparcie tej tezy? Czy przedstawione dowody pochodzą z wiarygodnego źródła? Co mówią inne źródła na temat tej tezy i tych dowodów? Po drugie, naucz się rozpoznawać hipotezy w mowie potocznej. To zaskakujące, jak łatwo przechodzimy do porządku dziennego z licznymi hipotezami, jakie padają w różnych apelach, są przemycane bez żadnych konsekwencji, a są po prostu zupełnie nieprawdziwe. Jedno zdanie szarlatana może być obiektem kilkugodzinnego rozkładania na części pierwsze w odpowiedzi. Dlaczego to, co napisał, jest nieprawdą?
Twierdzeniami wymagającymi dowodów będą takie zdania jak są bezpieczne, są niebezpieczne, że jakiś efekt jest prawdziwy albo nie jest prawdziwy, albo że coś jest prawdą albo nieprawdą, albo oczywiste, czy coś jest nieoczywiste. Możesz się zaskoczyć, nad jak wieloma rzeczami przechodzimy do porządku dziennego, a nie powinniśmy. Po trzecie, badania naukowe i rzetelne artykuły. To powinno być twoje podstawowe źródło, by weryfikować otrzymywane informacje. Badania naukowe są w większości ogólnodostępne w internecie, są też szeroko omawiane przez popularyzatorów nauki. Niestety najczęściej w języku angielskim. To trochę problem. Ale wcale nie trzeba się bardzo poświęcać, żeby znaleźć lepsze źródło wiedzy niż dowolny fanpage. Podobnie jest ze wszelkimi newsami. Nie daj się nabrać na wielkie nagłówki kolorowych portali plotkarskich. Znajdź rzetelne i sprawdzone media. A jak korzystasz z wiedzy z portali, to zerkaj, czy do hipotez podawane są odpowiednie przypisy i odniesienia, że ktoś weryfikował tezy o bezpieczeństwie preparatu, czy o skuteczności takiej czy nie innej metody. Weź też pod uwagę, że istnieją badania niskiej jakości, małe próby badawcze, nierandomizowane i wysokiej próby, obszerne metaanalizy, badania kohortowe. Ważne też, byś umiał rozróżnić, że coś jest personalną anegdotą i nie kwalifikuje się to w żaden sposób jako weryfikowana nauka. Nauka ma dawać powtarzalne rezultaty dla każdego, dla szerszej populacji, dla szerszego spektrum przypadków. Anegdoty w tym kontekście nie są żadnym dowodem. No i po czwarte, myśl krytycznie. Dodałbym jeszcze, że samodzielnie, albo w ogóle po prostu przemyśl, zanim coś powiesz lub napiszesz. Często to, co pierwsze wpadnie nam do głowy jako opinii, czyli posta w rozmowie, wcale nie musi być tym, co naprawdę myślimy. Pomyśl 2-3 sekundy, zanim zaczniesz mówić. Nie dawaj się ponieść emocjom. Intuicję też raczej zostaw na bardziej krytyczne momenty. W ważnych decyzjach kieruj się wiedzą, faktami. Co ważne, pamiętaj, że osoby, które zarzucają cię frazesami o otwieraniu oczu, budzeniu się, wyrzucaniu telewizora, mówią o elitarnej wiedzy, o której żaden specjalista ci nie powie. Używają oni całego spektrum manipulacji erystycznej, właśnie tego typu, by podnieść rangę tego, co mają do powiedzenia, że to jest jakaś wiedza tajemna, że to jest coś, co teraz otworzy ci oczy. Nadal jednak nie można wyrzucania telewizora czy otwierania oczu uznać za weryfikowalne badania naukowe. Dzięki za poświęcony czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.